Wymiana tonera H P LaserJet Pro czterysta M czterysta jeden. Otwieramy drzwiczki, zdejmujemy stary toner, bierzemy nowy toner, wyjmujemy zapakowanie, zdejmujemy osłony, znaczy blokady wałka, wyjmujemy taśmę zabezpieczającą proszek. Jak nie ma tutaj papieru zabezpieczającego jeszcze wałek, wsuwamy toner, dociskamy, zamykamy. Drukarka zainicjalizowała. Zainstalowano materiał inny niż H P. Komunikat dlatego, że mamy zamiennik, nie jest to oryginał. Naciskamy na toner. OK. Jeszcze raz na przykład, jeżeli chcemy sobie zrobić raport wydruku, drukowanie. sto procent. Link do zakupu tonerów pod filmem. Zapraszam.